Tatarska, jestem polską dziennikarką filmową, a to jest projekt Poczta Pantoflowa, w ramach którego co miesiąc będę Wam przedstawiać trzy, według mnie najciekawsze propozycje francuskich filmów i seriali, które możecie sobie w Polsce obejrzeć. Na pierwszy ogień w tym miesiącu Pieśń wielorybów. Wizjonerski i poetycki dokument o, no nie jest trudno się domyślić, tak właśnie wielorybach, tych wielkich, majestatycznych stworzeniach, które wydają się całkiem inne niż my, a jednak po obejrzeniu tego filmu odkrywamy, że bardzo wiele nas łączy. To jest fascynująca podróż, która da Wam nie tylko bardzo rozległą wiedzę na temat tego, jak wieloryby żyją, jakie tworzą społeczeństwa, jaką rolę odgrywały w naszej ludzi historii, jak wielką, dodam, ważną rolę, ale też pozwoli Wam poczuć bardzo wiele. Dokument, który tworzy niesamowity obraz, ma przepiękne, poetyckie, rozświetlone, magiczne zdjęcia spod wody i z nad wody. Taki film, który naprawdę nasze emocje wynosi na całkiem inny poziom. A co ciekawe, narratorką tej produkcji w polskiej wersji jest artystka, piosenkarka Margaret, która naprawdę fantastycznie towarzyszy tej wizualnej opowieści i całość jest naprawdę magicznym doznaniem. Druga propozycja to film Superagent. Komedia francuska, ale troszeczkę mniej subtelna niż na przykład Nietykalni. Jeśli podobały Wam się takie filmy jak chociażby Alibi.com, no to znaczy, że humor, jaki reprezentuje Tarek Boudali, twórca właśnie Superagenta, to jest coś dla Was. Szybka, gagowa opowieść o policjancie w fajtłapie, który musi stanąć na wysokości zadania, ponieważ mafiozi porwali jego babkę biorącą udział w reality show. No i nikt inny poza nim nie może jej uratować. Oczywiście, jak się domyślacie, nie przyjdzie mu to <laughs> łatwo, no bo James Bond to nie jest, ale na pewno będzie po drodze bardzo zabawnie. A trzeci film, i tutaj znowu gdzieś wracamy do morskich, oceanicznych klimatów, nazywa się Nagle. To jest opowieść o partnerach, którzy wspólnie żeglują i w wyniku bardzo niefortunnego zbiegu okoliczności znajdują się nagle samotni na maleńkiej, właściwie niezaznaczonej na żadnej mapie wyspie. I oni na tej wyspie muszą się zmierzyć nie tylko oczywiście z żywiołami, z pogodą, a przecież nie mają nic, bo przypłynęli tylko na chwilkę. Wszystko mieli na łódce, no tylko że tej łódki nie ma, więc nic, nic nie mają ze sobą. Ale przede wszystkim muszą się skonfrontować z emocjami. Emocjami, które w ich związku pewnie były, ale kryły się gdzieś pod powierzchnią i ginęły w takich codziennych obowiązkach. Nie było czasu, żeby o nich porozmawiać, a teraz są oni sami i żywioł i ukrywanie tego może im tylko zaszkodzić. Więc to jest taki film, który myślę nadaje się też na ambitną randkę, taką randkę, po której jesteście naprawdę szczerze gotowi ze sobą porozmawiać.
W tym miesiącu polecam Wam właśnie te trzy tytuły: Pieśń wielorybów, Superagent i Nagle. Do zobaczenia w kinie.